Cześć, jestem Arturo i zajmuję się Twoim kręgosłupem. Dzisiaj pokażę, w jaki sposób można samemu pozbyć się bólu szyi, naprawić sobie szyję, nastawić sobie szyję. Skąd się wzięła pomysł na ten film, idea tego filmu? Otóż okazuje się, że coraz więcej wśród moich pacjentów to pacjenci z bólem kręgosłupa szyjnego. Kiedyś to było tak, że bardziej lędźwiowy kręgosłup był, że tak powiem, większą częścią mojej działalności, ale ostatnio się jakoś tak trafia, że jest to kręgosłup szyjny. Przypuszczam, że wynika to z naszej postawy o oglądania tabletów, laptopów i tego typu rzeczy. No w każdym razie ostatnio był u mnie taki młody pan właśnie z problemem kręgosłupa szyjnego i pokazał mi, w jaki sposób on samemu nastawia sobie szyję, na, w jaki sposób nauczył się tego z YouTube'a. Jak on mi to pokazał, to mi się włosy zjeżyły. Po prostu, no mówię wam, katastrofa. No dlaczego? Dlatego, że zła manipulacja na kręgosłupie może doprowadzić do kurczów w mięśniach szyi tutaj, a tam idą naczynia krwionośne. Wtedy one się zawężają i mózg zostaje niedostatecznie ukrwiony. I to jest bardzo duże niebezpieczeństwo. Dlatego dzisiaj pokażę, w jaki sposób bezpiecznie, bezpiecznie samemu można usunąć ból kręgosłupa szyjnego i poprawić sobie to. Takie doraźne. Zaczyna nas boleć z jednej albo z drugiej strony szyja. Doraźnie, tak na, na, na od razu. Bierzemy rękę, kładziemy na plecy. Leczymy ten, tą stronę. Bierzemy drugą ręką, nabieramy powietrza i wydychając rozciągamy sobie tą partię szyi. Powtarzamy to, rozciągamy tak przez dziesięć minut do granicy komfortu. Nie wychodzimy, o tam mnie boli, nacisnę mocniej. Nie, nie. Jak zaczyna boleć, zaczyna robić się dyskomfortowo, przestajemy, zatrzymujemy się w tym punkcie przez dziesięć piętnaście sekund, po czym to powtarzamy cztery pięć razy. Dobrze jest to zrobić na, również na drugą stronę. E, jeżeli sprawa jest poważniejsza, czujemy, że jesteśmy poskręcani, to wtedy robimy troszkę inne ćwiczenia za pomocą ręcznika.
Bierzemy ręcznik. Pamiętajcie, nasza szyja pracuje w trzech kierunkach. Skłon, skręt i przechył. I teraz przy pomocy tego ręcznika rozciągniemy szyję we wszystkich trzech kierunkach. Najpierw cały czas leczymy tą stronę kręgosłupa. Jakkolwiek ja polecam, żeby nie robić jednostronnie, tylko robić to dwustronnie. Wtedy cała szyja jest dużo bardziej rozluźniona. Zaczynamy od tego bolącego. Tu nas boli. Ten ręcznik, ten koniec ręcznika przytrzymujemy. Tutaj układamy ręcznik na tej bolącej, bolącym miejscu i kładziemy go na brodzie. Nie tu na szyi, żeby się nie udusić, tylko tutaj na brodzie. I skręcamy głowę przy pomocy tego ręcznika. O! I często można słyszeć chrupnięcie, kliknięcie kręgów szyjnych się nastawiły. Wtedy możemy to sobie od razu zrobić w drugą stronę. Żeby to pogłębić, robimy tak, że krzyżujemy ręce i dajemy ręcznik troszeczkę wyżej i przez kość policzkową naciskamy. Możemy leciutko skłonić głowę, leciutko skłonić głowę do góry. I tak samo do momentu dyskomfortu. Powtarzamy trzy cztery razy, dziesięć piętnaście sekund. Poczujecie od razu ulgę w całym kręgosłupie, e, odcinku szyjnym. Często również w karku. Następne ćwiczenie. Skłon. Prawda? Bierzemy, układamy na szyi. Szyję staramy się w dobrej pozycji. Ona musi tutaj tak być wygięta. Ten ręcznik w tym miejscu. Naciskamy do przodu, ciągniemy. Trzymamy. Po czym zwalniamy leciutko i dotykamy brodą do klatki. I możemy sobie pomóc jeszcze do góry pociągnąć szyję. O, w ten sposób. Wtedy rozciągamy bardzo dobrze kręgosłup szyjny do góry. I ostatnie ćwiczenie, skłony w bok, rozciąganie szyi w bok. Przerzucamy sobie ręcznik przez ramię, łapiemy tutaj Naprężamy. Pod kątem naciskamy na to miejsce, które boli tutaj i skłaniamy szyję w bok. Trzymamy, trzymamy dziesięć piętnaście sekund. Znowuż bardzo często możemy usłyszeć kliknięcie, kliknięcie albo taki chrzęst. Kręgi się nastawiły, jeżeli nie, nie jest źle, szyja jest rozciągnięta. Bardzo często mm, jak kręcimy głową, słyszymy takie trzaski, trzeszczenia. Są to zwapnienia na wypustkach kręgów, które o siebie trą. Dlatego, że kręgi są między innymi za blisko siebie. Po takim rozciąganiu szyi będziecie widzieli, że w momencie, kiedy kręcicie sobie szyją, nie słychać żadnych chrupnięć. To by było na tyle. Jeżeli się Wam podobało, dajcie suba, łapkę w górę i dzwoneczek. W komentarzach poproszę o to, czy Wam się podobało, dlaczego i jakie części ciała, kolana, biodra, miednicę, kręgosłup chcielibyście zobaczyć, jak można sobie samemu zreperować.